Targowiska w historii miały swoją bardzo ważną rolę. Były one realnymi centrami miast, w których następowała wymiana towarów, opinii, idei i informacji. Stanowiły przestrzeń ścierania się mieszkańców, budowy relacji, ustalania wspólnych planów czy tworzenia strategii politycznych. W Polsce targowiska nieodłącznie kojarzą nam się z latami dziewięćdziesiątymi i towarami sprzedawanymi z kultowych szczęk. Wiele obecnych dużych biznesów właśnie w ten sposób rozpoczynało swoją działalność. Następnie popularne bazary straciły na znaczeniu, będąc zastępowanymi przez galerie handlowe i sklepy wielkopowierzchniowe. Witajcie w najnowszym odcinku serii Miastokracja, w której rozmawiamy o najważniejszych sprawach dotyczących polityki miejskiej. Ja nazywam się Karol Wałachowski i jestem dyrektorem programowym Stowarzyszenia Kraków dla Mieszkańców. Do dzisiejszej rozmowy zaprosiłem Michała Czerskiego, prezesa zarządu firmy Imago Centrum Sztuki Ludowej oraz organizatora wydarzeń kulturalno-targowych. Porozmawiamy na temat znaczenia targowisk dla miast.
Kraków dla mieszkańców. Podcast o wszystkim, co miejskie i krakowskie.
To co, Michale, jak jest obecnie? Targowiska bardziej kojarzą się z tanimi rzeczami, chińszczyzną, z latami dziewięćdziesiątymi i z czymś, czego się wstydzimy, czy bardziej z czymś dobrym, wysokiej jakości, budującym kapitał ludzki? Jak myślisz, jakie jest w ogóle postrzeganie targowisk?
Na początek cześć Karolu, witam Was. Zgadzam się z każdym słowem, które wypowiedziałeś w poprzednim zdaniu, a odpowiadając na twoje pytanie, czy targowiska są czymś, co kojarzy się w tym momencie źle, co jest nacechowane pejoratywnie, tu oczywiście trzeba powiedzieć zależy. To zależy, w jak, w, do jakiej dzielnicy miasta się wybierzemy, gdzie będziemy spędzać czas i które targowisko odwiedzimy. Oczywiście było tak przez laty, że czasy dzikiego kapitalizmu jakby kształtowały i definiowały właśnie targowiska, tak jak powiedziałeś, jako miejsca przaśne, tandetne, gdzie można było znaleźć wszystko, a mało było tej wartości, tej wartości materialnej i niematerialnej, tego, co tam się działo i co, czym zajmowali się ludzie. Aktualnie mamy przykłady w Krakowie bardzo dobrych targowisk, gdzie, które pełnią rolę swoich tych centrów lokalnych, gdzie ludzie nie tylko spotykają się po to, żeby dokonać jakiejś wymiary, wymiany handlowej, ale też po to, żeby spędzić razem czas, wymienić myśli. Mają ten właśnie aspekt niematerialny, społeczny, intelektualny. Takim przykładem na przykład, takim przykładem jest Stary Kleparz, który jest wspaniałym targowiskiem, jest taką wizytówką, która jeszcze też wymaga doszlifowania i, i pewnej opieki i, i wprowadzenia jakichś zmian, które poprawią na przykład walory estetyczne tego miejsca. Niemniej właśnie jest tam lokalna społeczność. Są ludzie, którzy tam spędzają czas, kupują, wymieniają się swoimi spostrzeżeniami, doświadczeniami. Po prostu jest to taka enklawa dla mieszkańców, którzy mogą przyjść, wypić kawę, znają tych wszystkich sprzedawców. Ja sam w, w tym życiu kleparza uczestniczę, zważywszy, że blisko mam biuro, często tam spędzam czas, poznaję ludzi, rozmawiam z tymi sprzedawcami, poznaję ich historię, poznaję historię ludzi, którzy tam przychodzą. I to jest ważne, bo to właśnie buduje wspólnotę i tożsamość danego właśnie miasta.
Dobra, no to może zestawmy chyba dwa takie miejsca, gdzie tego handlu jest najwięcej, czyli targowiska i galerie handlowe, które był taki okres czasu, kiedy one właśnie mocno przejęły i to galerie handlowe były chyba gdzieś, czym się chodziło, nie na targowiska. Co według ciebie ma większy wpływ na miasto i co jest według ciebie cenniejsze? Jakie są w ogóle różnice pomiędzy tymi dwoma przestrzeniami?
Mhm. Tak, jeszcze ustosunkuję się tylko właśnie twojej tezy, galerie handlowe wyparły te drobne sklepiki, które no, wcześniej były właśnie przede wszystkim prowadzone w centrum naszego miasta, w dzielnicy pierwszej Stare Miasto, gdzie było dużo sklepów takich rzemieślniczych, gdzie można było kupić różnego rodzaju odzież, obuwie. Potem to się wszystko bardziej zdywersyfikowało na galerie handlowe, co jest zjawiskiem jakby naturalnym i taką komercjalizacją i w, w dobie rozwoju kapitalizmu ten etap był nieunikniony. A jeszcze wracając do twojego pytania, przypomnij mi dokładnie. Jakby.
Tak, chciałem zestawić targowiska i galerie handlowe.
Tak, to zestawienie, no to też jest ciężko, bo nie ma, nie można tu powiedzieć do jednego. Są oczywiście pozytywne aspekty targowisk i są pozytywne aspekty galerii. To jest zależne, zależne od tego, czego dany odbiorca w tym momencie poszukuje. Natomiast targowiska mają potencjał, żeby jeszcze lepiej się rozwijać i dostosować się do współczesnych czasów, żeby trochę od galerii coś podpatrzeć, jakieś rozwiązania, przede wszystkim właśnie jeżeli chodzi o estetykę, aranżację przestrzeni, o jakąś identyfikację wizualną. Galerie to mają doprecyzowane. Każda, każdy sklep galerii jest zaprojektowany, jest tam, jest tam każdy detal jakby dograny i wszystko ze sobą współgra i koresponduje. Siłą też można powiedzieć z jednej strony targowisk jest taki miszmasz i taki eklektyzm. Niemniej tutaj można unifikować pewne kwestie na targowiskach, dzielić to, kategoryzować na właśnie centra, gdzie będą sprzedawane tylko owoce i warzywa, tutaj będzie pawilon z, z książkami, tutaj będzie pawilon z garmażerią, tutaj będą wędliny i tak dalej, i tak dalej. Tutaj właśnie to jest ważne, żeby, żeby do, dokonać takiego, takiej unifikacji, takiego uporządkowania kwestii, tak jak mamy to, to w galeriach. I to, to może też pomóc i wtedy ludzie będą się czuli swobodniej, bo znam, znam takie osoby, które wolą chodzić do galerii, bo tam jest większy komfort robienia zakupów, czy też spotykania się ze znajomymi, bo jest tam mimo wszystko spokojniej niż na klasycznym targowisku. No i trzeba to odczarowywać po prostu, że targowiska są piękne z jednej strony, bo jest tam taki miszmasz, ale to też można uporządkować.
No bo jak ja myślę o galeriach, no to raczej Zdecydowana większość galerii jest bardzo podobna do tych na całym świecie. No jakby globalny kapitał po prostu multiplikuje to w różnych innych miejscach, no i to, że jestem w galerii w Krakowie, Warszawie, Pradze, Londynie, jakby to praktycznie się ze sobą nie różni. Ale z drugiej strony, jak myślę o targowiskach, no to pomimo tego, że te targowiska też są wszędzie na świecie, to jednak moim zdaniem jest tak, że te targowiska dają jakiś ten duch tego miejsca, miejsca to genius loci, coś jakby, co jest wyróżnikiem i chyba moim zdaniem to chyba są ludzie, którzy się tam pojawiają i też fakt, że mogę kupić, nie wiem, tą bułkę u tej samej pani od dwudziestu lat i wiedzieć, co u niej i nawiązać z nią jakąś relację, a nie jestem w stanie tego zrobić w galerii handlowej.
Tak, oczywiście. To jest to, co powiedziałem na początku, że targowiska budują tożsamość i charakter danego miasta. I ten genius loci jest bardzo ważny w tym wszystkim. Ja też to widzę na przykładzie właśnie swoich wydarzeń, gdzie zapraszam krakowskich rękodzielników, twórców, rzemieślników, którzy poprzez prowadzenie tam właśnie sprzedaży swoich dzieł też wymieniają się swoimi historiami, opowiadają o tym, jak zaczęła się ich przygoda, co robią, czym się zajmują, jaki jest ich życiorys i to buduje więzi między właśnie klientem a sprzedawcą. I to właśnie mają targowiska, czego nie mają galerie. Jest ten element budowania relacji, tych relacji takich niematerialnych, przy okazji właśnie nabywania różnych dóbr. I, i to jest właśnie kluczowe i najpiękniejsze właśnie w tych wszystkich targowiskach i w tej idei budowania takich silnych centrów lokalnych.
No dobra, opowiedziałeś parę słów o Starym Kleparzu, a czy są jeszcze jakieś inne miejsca w Krakowie, które według ciebie są takimi modelowymi targowiskami, albo ewentualnie czy znasz jakieś przykłady może ze świata, z innych miast, które moglibyśmy dążyć do tego, gdzie moglibyśmy podpatrywać, jak właśnie te targowiska robić?
Mhm. Tak, no jakby Kraków, w każdej dzielnicy znajdziemy jakieś targowisko. To może być Plac Imbramowski, to może być też Nowy Kleparz, który, który też się cechuje czym innym niż stary. To może być Plac na Stawach, Rynek Dębnicki. To wszystko są ważne przestrzenie, które moim zdaniem wymagają pod wieloma względami jeszcze jakiejś interwencji, jakiejś opieki, jakichś zmian. Uważam, że tam jest zbyt duża stagnacja. Uważam, że te przestrzenie przez lata za słabo się rozwijają, za wolno się rozwijają. Tam musi ten rozwój nastąpić bardziej dynamiczny i, i trzeba pomyśleć nad zmianą może aranżacji trochę przestrzeni, nad zmianą aranżacji produktów, które tam są wystawiane i nad tym, jakie idee im przyświecają. Ale no, dla mnie wzorem właśnie jest, jest Stary Kleparz, że tam, tam się dobrze dzieje. Może też przez to po prostu, że ja tam spędzam najwięcej czasu i to jest mój, to jest moje lokalne centrum, w którym ja uczestniczę i tam, tam jest, tam jest społeczność, którą, którą znam, tam są ludzie, z którymi się spotykam i, i tam jakieś kontakty mogę zawierać, ale to też właśnie jest super w tym, że Kraków składa się z osiemnastu dzielnic i w każdej z tych osiemnastu dzielnic możemy mieć dane centrum takie lokalne. A przykładów Takich miast w Europie Zachodniej jest wiele. Też to pokazują turyści, którzy przyjeżdżają do nas, do Krakowa, no to oni właśnie zadają pierwsze pytanie, gdzie my możemy poczuć energię i ducha tego miasta. I zazwyczaj przewodnicy właśnie odsyłają ich na Stary Kleparz, który jest w czymś podobny, jest jakiś synonimiczny względem targowisk ich w miastach typu Berlin, typu miasta włoskie, gdzie te mercato jest bardzo rozwinięte i te targi weekendowe dobrze funkcjonują. W każdej miejscowości we Włoszech, i większej, i mniejszej, mamy takie targi właśnie weekendowe, gdzie można nabyć regionalne produkty, często właśnie te bardziej spożywcze od regionalnych rolników, sprzedawców, którzy przyjeżdżają do miasta, żeby to, to sprzedawać.
No właśnie, no bo targ targowi nierówny. Rozumiem, że są takie, które są stricte związane z takimi bieżącymi produktami, owocami, warzywami, które pewnie są częstsze, ale są też takie wydarzenia, które są okresowe. Też w wielu miejscach są targi staroci, targi różne inne, jakby specjalistyczne. Czy mógłbyś coś więcej opowiedzieć?
Tak, no to jest jakby moja dziedzina, bo ja sam organizuję takie targi okresowe, czy to Międzynarodowe Targi Sztuki Ludowej na Rynku Głównym, czy teraz Kiermasz Pogranicza Kultur. To są targi, które się odbywają cyklicznie, ale przez okres na przykład dziesięciu czy piętnastu dni. I one mają na celu jakby promować określone wartości i określone rzeczy określonych ludzi. Na przykładzie moich imprez my przede wszystkim promujemy rękodzieło, rzemiosło, promujemy folklor krakowski, kulturę polską, ale też kulturę pogranicza naszego regionu. To przede wszystkim ma na celu właśnie uwypuklać te wszystkie wartości i walory, których, które niosą za sobą ci, ci ludzie te, te produkty. A jeżeli chodzi właśnie o inne rzeczy, no to tak jak wymienić, na przykład jest targ pietruszkowy w Podgórzu, który też się odbywa i, i jest tam społeczność Podgórza, która chętnie w tym uczestniczy i, i lokalnie bierze w tym udział i, i kupuje te produkty. Targi książek w Krakowie, komiksów, targi komiksów w Krakowie. No, Kraków jest swoistym miastem targowym, to wynika z naszej historii i dobrze, że tego typu właśnie wydarzenia się dzieją, odbywają i, i ludzie pasjonaci mają przestrzeń do tego, żeby się spotykać, przedstawiać swoje prace, opowiadać o nich, wymieniać się swoimi spostrzeżeniami, doświadczeniami. To bardzo stymuluje i, i pomaga w dalszym, w dalszym rozwoju. Ja tylko jeszcze dodam, jeżeli chodzi o, o moją działalność, to właśnie jestem dumny z tego, że te moje targi różnią się na tle konkurencyjnych, tych bardziej komercyjnych targów jak bożonarodzeniowych czy wielkanocnych, no, które niestety przez krakowian są źle postrzegane i krakowianie, takie głosy dochodzą do mnie i, i nie tylko do mnie, bo ludzi, którzy uczestniczą jakby i tworzą, partycypują w tych, w tych przedsięwzięciach, że oni omijają szerokim łukiem te wydarzenia. Właśnie przez to, że te, że te imprezy zwróciły się ku turystom, jest tam duża komercjalizacja, I jest już ta granica między dziełem a towarem zatracona po prostu i one są stricte merkantylne i nastawione na zarobek. A ja się cieszę, że cechuję się tym, że mam taką odpowiedzialność społeczną za ten biznes, który prowadzę właśnie w przestrzeni Starego Miasta i ważne dla mnie jest to, żeby zachować ten genius loci naszych wydarzeń, skupiając wobec siebie ludzi wartościowych, którzy mają przedmioty unikatowe, trwałe, które posłużą każdemu do codziennego użytku, gdzie można znaleźć w tym jakąś głębszą ideę, a, a nie tylko najprostsze jakieś takie komercyjne stoiska gastronomiczne czy przemysłowe, gdzie jest sama pamiątka, często sprowadzana właśnie i produkowana masowo, a, a nie coś krakowskiego ważnego. I taka, takie podejście powoduje, że to właśnie ludzie tworzą zarówno moje targi, jak i inne targowiska, jak i inne takie centra lokalne i, i to buduje właśnie tą tożsamość, tą wspólnotę, pielęgnuje te, te nasze, nasze potrzeby, które, które każdy po prostu z nas ma, bo, bo każdy chce wyjść do ludzi, poznać nową kulturę, nowe doświadczenia, zaczerpnąć jakieś wymiany myśli i, i taką funkcję mogą mieć właśnie te, te, te przedsięwzięcia.
Tak, bo teraz współcześnie jednym z większych wyzwań jest atomizacja społeczeństwa i fakt, że mamy mało więzi pomiędzy sobą. To jest chyba problem przede wszystkim tych największych miast. Czy według ciebie targowiska mogłyby być jakimś narzędziem zmiany tego stanu rzeczy? Jakoś przywiązywania ludzi do tych swoich lokalnych uwarunkowań?
Tak, oczywiście. Właśnie to powinna być jedna z głównych funkcji, tych niematerialnych funkcji, gdzie ludzie mogą się spotkać, mogą spędzić kulturalnie czas, yy, mogą tam się odbyć też jakieś koncerty, przedstawienia, yy, wydarzenia, które yy, będą skupiały wobec siebie większą grupę osób yy, i jest, ta, jest, jest nowe poznawanie kogoś. To też bardzo cieszy, w szczególności w tych czasach naznaczonych pandemią, lockdownem. I teraz jak na nowo wychodzimy i, i próbujemy się w tej rzeczywistości odnaleźć, to może być taka bardzo funkcja nawet wręcz terapeutyczna, jeżeli chodzi o, o te miejsca. I, i, i w takim kierunku powinniśmy my iść i stawiać na, na człowieka, który buduje dane, dane przedsięwzięcie. I, i oczywiście o to chodzi. To jest, to jest klucz, tak jak powiedziałeś. To jest wymiana doświadczeń i spostrzeżeń i nawiązywanie relacji. To jest powinno być jedno z najważniejszych założeń targowisk.
Okej, no to porozmawiajmy teraz o tym, co się dzieje w Krakowie. No bo miasto ma bardzo duży wpływ na targowiska, no bo może albo zapewniać miejsca, też pewnie jest tak, że to spółki miejskie i okolice Urzędu Miasta Krakowa prowadzą dużą większość, tak? Popraw mnie, jeśli się mylę.
Różnie. Tutaj zazwyczaj miasto daje w dzierżawę.
Mhm.
Mhm.
jakiejś spółce, która opiekuje się danym targowiskiem. Na przykład jest taki przykład Placu Nowego, tam jest chyba spółdzielnia dokładnie, która tym zarządza i, i, i ona tutaj ma dbać o, o, o tę, tą przestrzeń właśnie.
No dobra, no ale czy pośrednio, czy bezpośrednio miasto ma wpływ na te targowiska, no więc jakby porozmawiajmy o tym, co można byłoby zrobić lepiej albo co jest złego obecnie.
Tak, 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 oczywiście.
No bo chyba jest też taka opinia obiegowa, którą ty wcześniej właśnie tutaj wymieniałeś, że na przykład te targi, które się dzieją głównie na rynku głównym, no to są targi, które też są paragony grozy często pokazywane, że tam, nie wiem, pięćdziesiąt pięć złotych za kiełbasę, czy tam czterdzieści złotych za herbatę, a na stoiskach zwykle te pamiątki, które są produkowane w Chinach i w ogóle chyba odbiorcą tego typu wydarzeń jest przede wszystkim turysta zagraniczny, który trochę nie zna cen, a trochę nie wie, co to jest Kraków i w sumie jest zadowolony z tego, że sobie kupuje tą gęś i, i w zasadzie tyle. Z drugiej strony też jest chyba obiegowa taka opinia, że te targowiska niektóre jakby nie trzymają poziomu, to znaczy tam dzieje się bardzo podobnie jak działo się w latach dziewięćdziesiątych, są głównie te targowiska bardziej na obrzeżach i jakby zdecydowanie tam należałoby poczynić jakieś inwestycje albo zmienić trochę charakter tego miejsca, żeby właśnie bardziej otworzyć się na nowych nabywców, a nie tylko te osoby, które po prostu tam od lat dziewięćdziesiątych chodzą i tyle. Co według ciebie można byłoby zrobić? Jakie byłyby pozytywne postulaty? Co można byłoby zrobić z tymi targowiskami?
No, należałoby odświeżyć te targowiska, zwrócić się bardziej właśnie ku mieszkańcom, ale to nie jakiejś wyimaginowanej grupie mieszkańców, tylko społecznościom, którzy, które są aktywne, działają na danym terenie, w danej dzielnicy, które tam prowadzą też swoje działalności, mieszkają, studiują, kształcą się i po prostu rozpocząć jakiś program rewitalizacji. I taki, pod takim kątem stricte materialnym, jeżeli chodzi o rebranding y, tych wszystkich miejsc, ale jak i tym, tym niematerialnym, czyli wprowadzenie tam y, jakiejś myśli przewodniej, jakiejś idei, żeby to nie był tylko aspekt jakiś czysto handlowy, ale właśnie ten y, nie, nienamacalny, taki nie, nieżywy, ale który będzie przekazywany później z pokolenia na pokolenie i będziemy mieli taką dumę, że zostawimy coś po sobie, że te miejsca potem będą jakby tworzyły rodziny, wspólnoty, właśnie konkretne grupy, nie jakaś mistyczna grupa mieszkańców, jak się często mówi, czy, czy jak się użyje takiej frazy, że mieszkańcy. I potem, um, potem można spotkać się z krytyką, że to kto to są mieszkańcy? To są konkretne osoby, które faktycznie tworzą daną społeczność, daną dzielnicę, czy dane właśnie tutaj mogą tworzyć targowisko. Trzeba będzie zmienić identyfikację, może trzeba się zastanowić nad kwestiami programowymi dotyczącymi, jakie produkty tam muszą być sprzedawane. Czy, czy podzielimy to na przykład na dane rejony, że w, na północy Krakowa dostaniemy produkty też dotyczące właśnie rękodzieła i rzemiosła. Mnie też brakuje Z punktu widzenia osoby, która troszczy się o, o właśnie rękodzieło i rzemiosło, brakuje mi takiego stałego punktu, stałego placu, gdzie rękodzielnicy i rzemieślnicy mogą się spotkać. Do tej pory to jest plac nowy, tylko bardzo ciężko im tam się prowadzi swoją egzystencję na co dzień w otoczeniu całej gastronomii, w otoczeniu tego, jak, jak te kramy są po prostu zorganizowane, jaki jest ich stan techniczny. No, potrzebujemy kolejnych wizytówek miasta. Targowiska taką wizytówką mogą być, bo one skupiają sobie jak w soczewce wszystkie, całe D N A naszego, naszego miasta. Więc na pewno potrzeba interwencji, potrzeba rewitalizacji i potrzeba przemyślenia tej koncepcji i funkcji danego placu. Czy na każdym placu, żeby, żeby były te wspólne elementy, czyli żeby na każdym placu dany, wystaw, dany mieszkaniec mógł od danego wystawcy zakupić produkty pierwszej potrzeby, czyli żywność, artykuły jakieś przemysłowe, no ale też żeby to wzbogacić o jakiś komponent taki bardziej wa- wartościowy, jakieś, jakieś dzieła właśnie jakieś ręcznie robione, na przykład biżuterię, czy, czy, czy paski, czy, czy ceramikę użytkową. Kraków jest naprawdę kapitalnym zagłębiem ceramiki takiej artystycznej i, i mamy wiele pracowni ceramicznych w Krakowie i, i myślę, że, że one też mogą z powodzeniem się właśnie na takich targowiskach znaleźć.
Tak, patrząc z perspektywy ekonomisty, no to chyba targowiska mają też ten atut, że jednak bardzo mocno wspierają lokalną gospodarkę. No bo w galerii handlowej kupuję od zwykle amerykańskiej firmy produkującej w Wietnamie ubrania, które przepłynęły cały świat, wyemitowały dużo C O dwa i te ubrania po trzech praniach mi się są do wyrzucenia i tyle. A jednak na targowisku jest szansa, żeby wesprzeć lokalnego tutaj producenta, który za te pieniądze wyśle swoją córkę na balet albo kupi coś lokalnego, więc też chyba ten aspekt też jest ważny w tych wydarzeniach, które wy też, rozumiem, przygotowujecie.
Tak, i to jest tym wszystkim właśnie najpiękniejsze, że to wszystko zostanie jakby w mieście, to zostanie tutaj. My w ten sposób możemy właśnie wspierać lokalnych twórców. Ta sytuacja, ta wymiana jest win-win. Tutaj każdy wygra. Tak jak powiedziałeś, to jest dobry przykład, że dany twórca, który będzie się wystawiał i sprzeda swoje dzieła mieszkań- mieszkańcowi Krakowa, no to wówczas z tych środków może je przeznaczyć na dalszy rozwój albo rozwijać swoje pasje czy, czy swoich bliskich. Więc to jest dobre, bo tutaj po prostu wszystko wraca i, i zostaje jakby w rodzinie, zostaje w mieście.
Super. To może na koniec jeszcze chciałem porozmawiać o stricte waszych wydarzeniach organizowanych przez twoją firmę. Co was odróżnia w ogóle od innych wydarzeń i czy mógłbyś, nie wiem, może w paru słowach zachęcić, jakby co można dostać na tych waszych wydarzeniach, czym się odróżniacie, na jaką okazję, czy jesteście tylko dla ludzi z bardzo zasobnym portfelem, czy też normalny mieszkaniec też może sobie coś tam kupić?
Nie, moje wydarzenia właśnie kulturalno-targowe charakteryzują się tym, że na pierwszym miejscu jest kwestia kultury, a, do potem, a potem jest kwestia jakby handlu. Dbamy o to, żeby była taka równowaga, żeby każdy znalazł coś dla siebie i ten z mniej zasobnym portfelem i z bardziej zasobnym portfelem, żeby ludzie, którzy przychodzili, mogli uczestniczyć w warsztatach, w koncertach. Promujemy przede wszystkim naszych twórców, nasze produkty rodzime, regionalne, pokazujemy ich historię. Też zacząłem prowadzić taki cykl na swoich social mediach właśnie twórcy Imago i opowiadamy historię tych ludzi, czemu się tutaj znaleźli, co robią i, i, i jaka jest, jaka jest ich geneza. Ale moje wydarzenia właśnie, tak jak powiedziałem też wcześniej, odróżniają to, że ja mam takie poczucie silne odpowiedzialności społecznej, bo organizuję przedsięwzięcia w zabytkowej przestrzeni, chronionej przestrzeni w sercu naszego miasta. I uważam, że ta przestrzeń powinna też się bardziej zwrócić ku mieszkańcom, ku krak- krakowianom i, i dlatego chcę, żeby te targi były bardziej krakowskie, żeby tutaj było więcej naszej tożsamości, naszego charakteru i żeby była ta wymiana doświadczeń, żeby też zapraszać twórców, artystów, którzy przyjeżdżają z różnych regionów Polski albo z zagranicy i konfrontują się z naszymi twórcami, wymieniają się pomysłami na dzieła i to wszystko może obserwować człowiek, który tam przyjdzie. I otwarte są te wydarzenia dla każdego. Jesteśmy przede wszystkim no, zwróceni ku aktualnym trendom i potrzebom, tak żeby, żeby każdy znalazł coś, coś dla siebie. I, i to cieszy ta, ta równowaga, że mam bardzo dużo twórców, dużo rękodzielników, rzemieślników i tych młodszych, i tych starszych. Tych, którzy są twórcami ludowymi, którzy tutaj przyjeżdżają od lat osiemdziesiątych, lat dziewięćdziesiątych na, na krakowskie właśnie targi, Międzynarodowe Targi Sztuki Ludowej, czy Pogranicza Kultur, czy Świętego Józefa, czy teraz Jarmark Świętojański zaczynam organizować i mam jeszcze w planach, w planach kolejne wydarzenia. I ci nowi, młodzi twórcy, którzy właśnie po okresie pandemii przedefiniowali swoje życie, odeszli z pracy na etacie i zaczęli tworzyć i realizują się. I te miejsca są po prostu przestrzenią, gdzie oni mogą swoje pasje realizować i z tego się utrzymywać.
Okej, to dziękuję bardzo za rozmowę i do usłyszenia.
Dzięki, pozdrawiam.
Jeśli podobał Wam się odcinek, polecam stałą obserwację naszego kanału. A gdybyście chcieli dowiedzieć się więcej o tym, co robimy na rzecz lepszego Krakowa, to zachęcam Was do śledzenia naszej działalności w mediach społecznościowych, na Facebooku, Instagramie i TikToku. Pozdrawiam serdecznie, lider Stowarzyszenia Kraków dla Mieszkańców Łukasz Gibała.